Witam widzowie i fani tego typu B M S. Dopiero wróciłem do domu. Dzisiaj, wiadomo, na dwudziestą drugą do roboty. Yy, widzowie i fani, powiem wam, że mam na trzy miesiące umowę, tylko jak ja nie będę w pracy, to umowę muszę podpisać tego i mam umowę tego typu, widzowie i fani. Nie słuchajcie tego azbesta. A właśnie, informacja dla was, widzowie i fani. Ja tam na kanale znajdę ten filmik, który ja powiedziałem prawdę od A do Z w sprawie azbesta. Zmienię wam nazwę, bo nie możecie widzę tego znaleźć, co wczoraj objaśniłem, wyjaśniłem sprawę azbesta na, na żywo na streamie. Dlatego zmienię tą nazwę, żebyście nie szukali, żebyście widzieli. Ogólnie dziękuję za to, że jest sześćset y, widzów oglądało y, wyświetleń. To bardzo z tego się cieszę, że ponad połowę ludzi już dostarczyło informację ode mnie w sprawie, w sprawie azbesta, całą prawdę. Z tego się cieszę. Widzicie, widzowie fani, trzeba po prostu iść do przodu, nie do tyłu. Yy, następna sprawa. Widziałem się z prawnikiem. Nie chciałem tego mówić, bo po prostu musiałem być pewny sto na sto. Rozmawiałem z prawnikiem, który mi pomoże, pomoże mi zwalczyć właśnie tego stalkera, czyli tego, jak wy na to mówicie, azbesta. Pytał się, jestem już umówiony z nim na rozmowę, na to, żeby mu przekazać dowody, które tymi dowodami będziemy się, on, on, ten adwokat będzie się tutaj prawnie, no jeszcze do tego yy, prawnik będzie dojdzie, bo to już poprosiłem żartami na ten temat. Adwokat, prawnik yy, tego, czyli dwie osoby wejdą już w tą sprawę. I się ten właśnie pyta, czy mam jakieś filmiki, jak o was mówi, yy, inne rzeczy. Ja mówię tak, mam te filmiki, mam, mam zapisane. Mimo to, że ten człowiek wrzuca na swój kanał, zaraz kasuje, ale ja po prostu szybko przechwytuję i mam to na dysku. Czy pan ma dzisiaj przysłać? Mówię nie, akurat dzisiaj nie, bo dzisiaj, <clears throat> dzisiaj akurat spontanicznie, tak się zastanawiam, ale w jakiej sensie? Spontanicznie, czyli inaczej to, że przyszedłem do pana się dowiedzieć tego i nie pomyślałem o tym, że żebym wziąć dowody, ale dobrze, to nie jest ważne.
No i właśnie rozmawiałem, to to pokazałem e, troszkę szczegóły na ten temat. Musiałem objaśnić te szczegóły, co i jak, jak się potoczyło, dlaczego on e, na, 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 nędza, e, <clears throat> dlaczego on was tak straszy tego. No, trochę informacji przekazałem z takiego punktu widzenia, że po prostu yy, ten pan chciał po prostu, chce wykorzystać wszystkie yy, chwyty, które on zdobył dzięki informacjami tymi, że on z nami tu współpracował, zdobywał informacje, ale w jakim sensie? W tym sensie, że na wykopie. A ten pan jest na wykopie? Ja mówię tak, jest na wykopie. Podałem login, jak on się nazywa na wykopie. Tego sobie zanotował. No i a co dalej? To jutro mam się wstawić. Jutro też na nockę idę. Akurat, ale tak w południe mam jechać, pokazać dowody, co mówi i inne rzeczy. I ten powiedział, że tym więcej dowodów, to będzie łatwo można mu udowodnić, że to jest przestępstwo. Widzowie pani, taki krok musiałem postanowić, bo to nie jest, to nie jest już śmieszne, bo to jest już tragiczne. Rzecz, która w ogóle nie powinna istnieć, a istnieje. To jest sprawa, która naprawdę musi iść w kierunku prawa naszego. I to się po prostu zakończy sądowo. A jeszcze nie dosyć za nękanie, bo to jest nękanie psychiczne. Też przy okazji yy, pod, podałem, yy, pospisywałem sobie es em esy, co do mnie pisał. Jego numer telefonu musiałem podać. No musiałem, przykro azbet, ale za daleko jedziesz, tego ja też nie sobie nie pozwolę, żebyś tutaj nas atakował bezmyślnie i inne rzeczy. Ja mówię, kroki pójdą dalej. Yy, wymuszenie od nas pieniędzy, ale w jakim sensie? No, w tym sensie, że pan wie, czy nie wiem, czy pan wie, czy nie, że my streamujemy. A co to jest stream? No, musiałem to objaśnić to wszystko, że na YouTubie jest taka opcja streamowania na żywo i ktoś wypuszcza donate. A, to coś tam słyszałem, że donate. No właśnie. No i właśnie mówiłem, że od ludzi dostawaliśmy donaty tego, fajne zadania, fajne tam tego. No i z tych donate'ów zebraliśmy na boiler, na szafki, na lodówki oka.
A czy pan ma na to e, fakturę, na szafki, na meble? Ja mówię tak, mam. Będę musiał jutro panu przywieźć. Bo to też jest już dowód. Następny dowód. A czy pan ma e, na lodówki i na okap tego? Mówię nie, bo ten, ten właśnie, ten pan zamawia przez internet. A to bardzo źle, że tego, bo <clears throat> on może was pociągnąć za to, że to niby to jest z jego pieniędzy. Ja mówię nie. Chodzi o to, że po prostu były cele wypuszczone na streamach. Na boiler było właśnie, później na yy, meble, dzięki wam widzowanie tego, później oko, lodówka. Aha. A kto sterował wszystkim? Ja mówię, ten pan, który właśnie nachodzi i nęka nam psychicznie nas. <clears throat> A jak ma na imię i nazwisko? Ja mówię, podałem tej, tej, tego pana dane osobowe, skąd pochodzi, numer telefonu. Jak to już poszło w eter, ja powiedziałem, ja się nie będę bawił z takim człowiekiem, który nie rozumie tego. No i tłumaczę temu panu, e, na jakiej zasadzie on nęka was i inne rzeczy. No to zaraz panu dam, e, żeby pan przeczytał sobie es em esy, co on tam wypisuje. Ten. No i zaczął odczytywać, czytać te es em esy i, i, i pyta się, o co chodzi z tą sztamą. Ja mówię w tym sensie, że powiedziałem oficjalnie, że nie będzie sztamy zgody. On ma swoje życie, on się po prostu wkręcił w nasze prywatne życie. W jakim sensie? Ja mówię w tym sensie, że on wszedł z, z butami w nasze życie. A to czyli rozumiem, o co chodzi. No ja, ja mówię w tym sensie, że tak, zdobywam informacje, a co on wykorzystywał z tymi informacjami? Ja mówię, wykorzystywa w tym sensie, że albo na wykopie wypisuje różne rzeczy, wysyła jakieś screeny, które nie powinno się pokazywać, nagrywa filmiki, to wszystko, no i po prostu, mhm, mhm, no i on, wiadomo, pisał to wszystko, co mu mówiłem, no i jutro mam resztę dowodów przynieść. A co dalej, jakie wytoczenie będzie, jakie jest karne, to co ja wiem, to co mi mówił, to ja mogę wystąpić o odszkodowanie.
O odszkodowanie. Nie mają pieniążki. Ale to wszystko będzie rozpatrzone dopiero jak już wszystkie dowody dam. Bo mam dowody i ja wszystkie dam. I to będzie rozpatrzenie dowodów. Jak można tą osobę pod, pod prawo brać. Karne. Dlatego widzowie fajni, ja powiedziałem oficjalnie to wszystko wam, widzowie fajni, żebyście wiedzieli, że tą sprawę tak nie zostawię. Ja rozumiem, że ta osoba może się mści za to, że tego, ale to jest już zemsta za mocna i trzeba się poratować. Widzowie fajni. I dlatego taki krok podjąłem. A co dalej? To się okaże jutro. Ja będę jutro z tymi dowodami, tymi wszystkimi. A co będzie dalej? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, bo, bo jak dzisiaj nie miałem tych dowodów przy sobie akurat, bo nie wiedziałem, że, że można było to dzisiaj zrobić, ale już to nie jest to ważne. Ważne to, że jutro mam jechać tam, złożyć dowody tego. A co, co dalej będzie? To będzie rozpatrzenie sprawy. Czy to pójdzie w kierunku sądu tego, to wszystko mi powiedzą. Gdzie mam się skierować z tymi dowodami, z tym wszystkim. O to, że to jest stalker, nękanie psychiczne. To już pod prawo. Osobiście mi to powie, pod prawo idzie. Rządowe. To nie jest to, że przelewki są. To są sprawy już poważne. No właśnie. I to jest dla was, widzowie, fajna informacja, żebyście wiedzieli, że już takie kroki musiałem podjąć. No musiałem, trudno. Nie umiał zrozumieć, że nie będzie sztamy, nie będzie zgody, a dalej robi po swojemu. Jak się mówi, za swoje błędy się będzie płaciło. Właśnie. Dlatego powiedziałem yy, na razie wszystko. Jeszcze mam następne dowody, ale to już jutro będę dawał wszystkie dowody, co jak. I to się już yy, zakończy. A, a i pomyślałem w sprawie tego laptopa też, że wypisuje mi S M S-y i ja właśnie czytam tego S M S-a. O co chodzi z tym laptopem? No mówię w tym sensie, że yy, ten pan dał nam yy, laptopa I powiedział, że po prostu to jest, on, to jest dla was. I wysłał to pocztę. Czy pan ma e, e, dokument z poczty? Ja mówię, jest wyrzucony, po prostu wyrzuciliśmy. No to szkoda, no szkoda, ale to nie jest ważne, to wystarczy e, dowiedzieć się, z jakiej poczty to było nadawane i na jaką pocztę to doszło. To wszystko jest wiadomo. Ale tego, no ja mówię, no pierwsza wersja on powiedział oficjalnie tego, że daje tego laptopa na zawsze. Teraz nagle mówi, że mamy mu oddać. No i zacząłem mu, temu panu tłumaczyć, że wysłał laptopa tego takiego, jak mówi się, złoma, to inne rzeczy. No i on sobie notował widzą pani. Ja powiedziałem, ja sobie każdy dmuchać nie dam. No i dlatego takie kroki musiałem podjąć. A co będzie dalej, to się okaże jutro, jak resztę dowodów przyniosę. Sorry widzowie panie, że taki, taką sprawę musiałem wytoczyć. A jeszcze przy okazji pomknąłem o tym, że miał dostęp do naszego kanału kod strumienia. A ten pan się pyta, w jakim sensie kod strumienia? Mówię, jak się zakłada kanał, jak się robi streama, jest taki klucz strumienia, który się trzeba wkleić do O B S-a. Mhm, mhm. Na jakiej zasadzie to działa? Mówię, ten kod strumienia to działa na takiej zasadzie, że jak się skopiuje, to się wklei do programu O B S-a, który daje do streamowania. No i ten kod nie może być ujawniony nikomu. To jest prywatny kod strumienia, który nie wolno pokazać nikomu. A ten pan po prostu sobie skopiował, wkleił sobie gdzieś. No i przez to zamieszanie e, dużo ludzi pisało właśnie do mnie, że e, na twoim kanale coś się dzieje. Że ktoś wypuszcza jakieś erotyczne filmiki. A w jakim sensie? No no akurat właśnie tutaj yy, ludzie mi pisali, mam też te yy, dowody z tego. Ja mówię, to jutro panu przeniosę te dowody, bo udało mi się przechwycić to szybko, zrzucić sobie to. Yy. No i co się stało? No mówię, no po prostu postanowiłem skasować ten kanał, żeby nie miał dostęp do kod strumienia, do kodu strumienia. Aha, czyli pan miał i on miał. No ja mówię tak, o, ja myślałem, że on skasował to, a on miał zapisane, żeby później wykorzystywać, że jak pójdę spać, to nic o tym nie będę wiedział.
Ale kto pana poinformował? Dużo ludzi pisało u mnie na stronie, że coś się pokazało na, na, na kanale u pana, jakieś erotyczne rzeczy. I po prostu z tego. Dzięki wam, widzowie fani, udało się przechwycić to, no i po prostu dzięki wam, widzowie fani, pomogliście nam uratować, jak się mówi, no i po prostu tak zrobiłem, jak zrobiłem. No, no i się pyta, w jakich godzinach? Ja mówię, no nie wiem, no akurat nie patrzyłem na która godzina, no ale akurat y, wystawił tego, a wiadomo, że na YouTube nie wolno, bo to jest złamanie regulaminu, za to się po pierwsze może dostać, można dostać bana, blokadę lub usunięcie konta. Mhm, mhm. No i właśnie sobie wszystko zapisywał tego. Widzicie, widzowie fani, do tego momentu doszło, że to musiałem zgłosić. Musiałem. Przykre, wiem, że zaraz powiecie, a co ty najlepszego zrobiłeś tak, co ty najlepszego, mogłeś tego nie robić. Jak ja mogłem to zrobić? Mogłem. Widzowie fani. Z tego powodu, że on złamał różne sprawy prywatne, po pierwsze, po drugie, właśnie na wykopie, wypisywanie. Trzecie, primo, wyzwiska w kierunku do mnie i do Kobry i inne rzeczy. Ja wiem, że zaraz będziecie mieli, yy, ale do mnie, tej, ale takich ludzi trzeba tępić, jak się mówi. Nie pozwolę sobie naskakiwać na głowę. Taka jest sprawa, widzowie fajnie. No dobra, koniec rozmowy na ten temat. Już wiecie, na, na, na czym ja stoję, jakie mam prawa, żeby tą osobę do porządku zrobić, bo to jest karalne po pierwsze. Jak nigdy nie siedział, to albo dostanie grzywnię, albo po prostu zawiasy dostanie. I taki może być finał, albo no, albo jeszcze gorzej. Nie znam się tak tego, po to jest, po to jest prawnik, adwokat, który zna takie prawa, zna co, jakie poszczególne mogę ruchy porobić, żeby tą osobę do porządku ustawić. Dajcie suba, lajka na moim fanpage'u, bądźcie na bieżąco. Dzięki za to, że posłuchaliście, zrozumieliście na ten temat, co jak. Coś będę wiedział jutro, to wam przekażę, tak tutaj wam przekazuję. Trzymajcie się, do usłyszenia. Bang, bang.